Cześć, witam was w dzisiejszym odcineczku bardzo serdecznie, z tej strony Foker dziewięć dziewięć siedem i to jest jakiś parkour T W chyba, albo T O W. No także zapraszam do oglądania. No okej, to mamy Creepera. Nie. Dobra. Czyli tak, pójdziemy sobie pierw, jak ten parkour polega. Aha, czyli tu są takie dwa przejścia i tam są parkury chyba. Lol. Pun. Nie wiem, na czym to polega, ale spoko. To mamy też pun. Dobra. Aha, czyli to jest pierwszy parkour? To jest pi- pierwszy parkour. No spoko. Jak na początku nawet łatwy. Bardzo i to bym powiedział, ale można spadnąć. Także... A, jak widzicie. Można, można. Zawsze wszystko można. Dobra. Jest na początku jeszcze łatwe, ale tu potem jest trochę właśnie najarany i trudny. A może pójdziemy zobaczyć na tamten parkour? Chyba trzy do wyboru są parkury. Nie. To nie jest parkour i to też nie jest parkour. Ach, ale... Teraz typowo myślałem, że to będą parkury. Dobra. Dobra. A, może być opóźnienie, ale nie wiem. Czy to opóźnienie będzie? Czy jednak nie będzie? Także nie wiadomo. Ale jeśli będzie to opóźnienie, to sorka. No jak to trzeba przechodzić? Jest trochę głupie, bo od nowa to trzeba przechodzić. Także... Dobra, ja sobie tak stanę. Nie, no tego się nie da przejść. No, na pewno jakoś się da. Zawsze trzeba w siebie uwierzyć, jak to yy, powiedziałem sobie. Jak to kolega mi powiedział. No niech to, ja ciągle zapominam o tym. Coś działa? Może na tym to polega? To na przykład chodzi. Nie. Nie wiem, o co chodzi. Punkt. Knockback. A no spoko. Fajne. Oni mnie tutaj nie dogonią.
Głupie psy. Ej, dogoniły. Lol. Hmm. Urwalcie mordy. Tylko mnie straszycie ich moich widzów. I słuchajcie, jestem z was zadowolony normalnie. Najwięcej wyświetleń chyba dwadzieścia pod film z ekipą. Lajków najwięcej to jest chyba też z dziesięć z ekipą. I mam osiem subów. Słuchajcie, wbijcie na kanał D J, D J ma jedenaście subów, ale ma pięć miesięcy, a ja mam, dopiero mam tydzień i sześć subów. Słuchajcie, to co na mnie zrobiliś, zrobiliście, to, to się w głowie nie mieści. Patrzę sobie, a tu sześć subów. O, no nie. O, znaczy osiem. osiem subów. Nie wiem, czy to dobrze powiedziałem, czy nie. osiem subów, nie? A kurde, co to było? To było dobrze, a nie źle. Słuchajcie, już miałem umrzeć, nie? Trupem. osiem subów. Kto by mi tak zrobił? Nikt. Tylko wy. Wy jesteście najlepsi. Każdy wie, że wy jesteście najlepsi. Przesyłajcie mi jakieś youtuberstwo. Jeśli chcecie ze mną zagrać, to niech pisze w ten, w komentarzach, także ja mogę tam y, pozdrowić się, ziomuś. Aha, i pozdrawiam cię, Kruchy i D J. Pozdrawiam was. I Manczki też cię pozdrawiam. Kruchy będzie nagrywał, tylko zapowiadam, że będzie nagrywał maja, ale to nie wiadomo jakiego maja. Chyba drugiego maja? Nie, sorka, chyba jedenastego albo siedemnastego maja. Albo pod koniec maja, nie wiem. A coś mi tam mówił, że będzie i tak. Tak ja. Poczekajcie, zobaczę tylko, tu się da jakoś wejść. Nie, kurde, się nie da. Słuchajcie, wybaczycie mi to? Ja się boję, czy mi nie wybaczycie. Słuchajcie. Dobra, nie będę tego robił jak D J.
I piszcie, czy, mi, czy nag mam nagrywać Skywarsy z Miśką, czy Survivale, czy parkourę z y, no, Miśką i Kruchym Skywarsy, czy Skybloki z Miśką i Kruchym, czy parkury z Miśką i Kruchym, czy Survivale z Miśką i Kruchym. Piszcie mi, bo ja nie wiem też do końca, co mam nagrywać. A jak będzie wam się spodobało, więcej lajków, więcej fajnej rzeczy. Nie o to chodzi, żeby kasa, nie o to chodzi, ale o to chodzi, żebym po prostu miał więcej, yy, po prostu się cieszę za ten like i potem subskrypcję. Jeśli tego nie zrobiliście, no to zróbcie to teraz, bo to mnie bardzo motywuje do innych odcinków. Tak wiecie, zrobiłem y, te odcinki pierwsze i było coś tam jest, jeszcze dwadzieścia wyświetleń, także no ba- bardzo mnie to motywuje. No i zostawcie ten lajka i suba, no to będzie, będzie teraz pompa, nie? Wtedy. No i więcej parkurów, więcej skybloków, skywarsów będzie i survivalów. A jeśli chcecie, to może mogę też odcinki z ekipą, ale to ekipa przy, dopiero w sobotę będziemy nagrywali, a to jest jeszcze, no trochę. I dopiero jest poniedziałek, dzisiaj to nagrywam od poniedziałku, to wrzucę o dwudziestej. No także, nie no, dziewiętnasta pięćdziesiąt trzy to wrzucę, tak jakoś cztery, pięć. Tak jakoś to wrzucę. No także jeśli wam się podobało, oczywiście zostawcie lajka w górę oczywiście i subskrypcję, bo to mnie bardzo motywuje i będę nagrywał ciąg dalszy z moimi kolegami jeszcze, bo mogę nagrywać szkołę, ale to nie, nie, jeszcze nie zapowiadam. Także do następnego parkura mi się to nie udało, ale teraz może sobie pow- nie no, to się nie po prostu nie uda, bo nie rozumiem tamtej części tego parkura, bo ona jest nawet trudna do przebicia. No, teraz spadłem. Także dobra, zostawcie ten lajka w górę i subskrypcję, ale ja, nie o to chodzi, że ja chcę tylko kasę, tylko po prostu chcę mieć przyjaciół więcej i piszcie w komentarzach, czy ktoś chce ze mną grać, no to oczywiście y, dam, y, czyli jak coś tam chce mi wysłać, czy coś, fanarta albo coś, to oczywiście z chęcią to przyjmę. I w metku, y, ja jestem w metku, w razie czego jakby ktoś oglądał to, co gram metka, almadia kropka p l, to ja jestem Foker dziewięć siedem, Foker dziewięć siedem, to boss i y, to boss i for fun. Także no zapraszam i dajcie łapkę w górę. Dobra, na razie.